Witamy w gościnnej. Mamy szczęście, że słonecznej dzisiaj Świdnicy. Życzymy, żeby to było święto nas wszystkich, czyli tych, którzy kino kochają, dobre filmy kochają. Jedni je produkując i wylewając pot, żeby były jak najwspanialsze, inni już tak czysto konsumencko po prostu łykając dawkę tego dobra, piękna i tych różnych artystycznych prowokacji. Myślę, że siódma, kolejna edycja będzie też takim dobrym, wspólnie spędzonym czasem, a tym, którzy zwyciężą, będziemy serdecznie gratulować. Zwycięzcy już dzisiaj się pierwsi objawią. Dobrych spotkań, dobrych rozmów i jeszcze takiego głębszego rozmiłowania się w filmie. Zapraszamy na siódmą edycję. Rozpoczynamy i niech Świdnica słynie jako stolica reżyserii filmowej.
Mam olbrzymią satysfakcję, że dzisiaj właśnie wręczamy tę nagrodę, nagrodę za twórczą współpracę aktora z reżyserem Arturowi Żmijewskiemu. To jest aktor nietuzinkowy, wybitny, znakomity, ale przy tym jest człowiekiem niezwykle skromnym, lubiących ludzi, lubiących swoją widownię. Człowiek, który nigdy nie stroni od wspólnych zdjęć, od tego, żeby dać komuś autograf. Zawsze się zatrzyma. Ja go obserwuję, widzę to, widzę w nim taką, jakby to powiedzieć, niewielu aktorów ma to, ale taką wielką skromność i pokorę w tym, co robi. Także Artur, jeszcze raz bardzo Ci gratuluję i cieszę się, że to Ty właśnie przyjechałeś.
Szanowni Państwo, no cóż, bardzo dziękuję. Tyle miłych słów pod moim adresem dzisiaj tutaj padło z tej sceny i z ekranu, że nie bardzo wiem, jak się mam zachować w tej sytuacji. Tak sobie myślę, jak tu nie wierzyć w horoskopy? Wedle horoskopu numerycznego jedną z moich szczęśliwych liczb jest siódemka właśnie i na siódmym festiwalu otrzymuję tę wspaniałą nagrodę.
A w ogóle pomyślałem sobie, że no mam szczęście niezwykłe w życiu. Bo miałem szczęście przez te wszystkie lata, od kiedy pracuję w zawodzie, spotkać się ze wspaniałymi reżyserami. Z Wojtkiem Wójcikiem, który tu siedzi, z Januszem Zaorskim, z Andrzejem Wajdą, z Ryszardem Bugajskim, z Krzysztofem Zanussim, z Tadeuszem Konwickim i z wieloma innymi, których nie wymienię. Z niektórymi spotykałem się tylko raz, z niektórymi wielokrotnie, ale za każdym razem to była dla mnie niezwykła frajda w pracy, niezwykła przyjemność, a przede wszystkim fenomenalna nauka, która uzupełniała ten bagaż, który noszę na plecach po tych kilkudziesięciu już, jak się okazuje, tu dowody były przedstawione na to, kilkudziesięciu już latach współpracy z wieloma wspaniałymi reżyserami. I mam szczęście, że dostaję też tę nagrodę z rąk właśnie tych wspaniałych ludzi, od których mogłem się tak wiele nauczyć. We wspaniałym mieście, jakim jest Świdnica. I okazuje się, panie prezydencie, tutaj również świeci słońce. Bo jak tu byłem poprzednim razem, to lało. Także bardzo się cieszę. Jeszcze raz wszystkim państwu bardzo serdecznie dziękuję za wspaniałe przyjęcie. Świdniczanom i wszystkim przyjezdnym życzę wielkiego święta i naprawdę wspaniałego oglądania filmów. A wam, koledzy reżyserzy, wielu wspaniałych sukcesów.
Jeszcze raz gratulujemy. Arkadiusz Żmijewski. Wielkie brawa. Pana dyrektora jeszcze poprosimy o pozostanie na scenie, bo teraz...
Tak, bo teraz będzie nagroda Kryształowego Dzika. Nagrodę Kryształowego Dzika i specjalne krzesło reżyserskie za całokształt pracy otrzymuje reżyser, który stworzył wiele znakomitych i niezapomnianych filmów, takich jak Trzy dni bez wyroku, Karate po polsku, Prywatne śledztwo, Ekstradycja. Zresztą zobaczcie Państwo sami.
Wojtek bardzo zawsze lubił się całować, także... Nie on jeden.
Wiecie Państwo, wykorzystam tą okazję, że mam swoje krzesło. Proszę mi wierzyć, bardzo rzadko na planie korzystałem z tego krzesła, zawsze leżała książka, czyli scenopis. Bo to jest prawda o tym zawodzie jest taka, że jak usiądziesz, to ekipa też siada, więc lepiej stać. Proszę Państwa, nie wiem dlaczego, ale mam taką wewnętrzną potrzebę opowiedzenia Państwu dowcipu o takim dosyć pijanym mężu, który wraca z dwoma kociakami do domu. Otwiera drzwi, naprzeciw staje żona. On zbliża się do niej i szepcze jej do ucha i mówi: nie bądź świnia i powiedz, że jesteś moją siostrą. Pewnie chciałem to opowiedzieć dlatego, że łatwiej o opowiedzenie takiej anegdoty i spotkanie się z nią w filmie niż naprawdę w rzeczywistości. Wdzięczny jestem losowi, wdzięczny jestem wszystkim, którzy mi ułatwili i pomogli, że dostąpiłem tego szczęścia, że zrobiłem te parę filmów. Również tego, że jadłem świeżego, złowionego mula prosto z Bajkału, że w sposób niezamierzony w lutym kąpałem się pod Bornholmem, wypadając z okrętu podwodnego, to, że latałem naddźwiękowym odrzutowcem myśliwskim, że byłem w tysiącu miejsc i w tysiącu sytuacji, które nigdy bym tam nie trafił, gdyby nie to, że moje życie związało się z filmem. Sokrates, groziło mu to, że zginie, bo dlatego, że przyjaciele powiedzieli, jak będziesz mówił za długo, to cię zabijemy. Także ja bardzo Państwu jeszcze raz dziękuję.
Trzeba panu, panie prezydencie, bardzo serdecznie podziękować za życzliwość dla tej imprezy, bo naprawdę atmosfera, jaką pan tutaj wprowadza i życzliwość, jaką pan ma dla wszystkich nas tutaj przyjeżdżających, jest wybitna. Naprawdę dziękujemy.
Dziękujemy bardzo, zapraszamy na widownię.